You can't wait on other people to be what you've been called to be. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, everybody.
Cześć, witam na kanale organElka. Jak widzicie, mam świeżo umyte włosy, jesteśmy w mojej łazience i będę nakładać hennę. Pomyślałam, że przy tej okazji opowiem Wam o kilku aspektach, które moim zdaniem są dość istotne do podjęcia decyzji, czy chcemy z henną mieć do czynienia. A są to takie kwestie, o których ja nie słyszałam, nie widziałam na większości blogów czy też kanałów YouTube włosomaniaczek, które z henną również dość intensywnie romansują. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy rozpocząć swoją przygodę z henną, to zachęcam do obejrzenia tego filmu. Zaczniemy od tego, co jest potrzebne do zabiegów hennowania. No i oczywiście sama henna, ta, której ja używam, podlinkuję Wam ją w opisie pod filmem. Przetestowałam kilka i ostatecznie korzystam z henny marki Satvia w kolorze czerwonego wina. To dlaczego lubię z niej korzystać, to też fakt, że w opakowaniu poza samym proszkiem, z którego przyrządzacie sobie papkę do nakładania na włosy, dostajecie też pędzelek, a taki pędzelek jest bardzo przydatny, dużo lepiej nakłada się właśnie takim pędzelkiem niż rękoma, co robiłam za pierwszym razem. No też nie musicie dodatkowo wydawać kasy na to, tylko żeby sobie taki pędzelek kupić. Z drugiej strony ja tych pędzelków mam już kilka, w związku z tym, że z każdym opakowaniem dostaję nowy i pewnie do końca życia nie zdołam ich zużyć. Razem z henną Satvia w opakowaniu dostajecie też zestaw jednorazowych rękawiczek. Rękawiczki są absolutnie niezbędne, bo inaczej ręce będą bardzo brzydko odbarwione. Szczególnie jeżeli macie tendencję do takich rogowaciejących skórek, no to one będą przyjmować ten rudy kolor bardzo mocno, odbarwią się Wam paznokcie, także nie polecam nakładania henny gołymi rękoma. Można oczywiście używać jednorazowych rękawiczek lateksowych, co akurat macie do swojej dyspozycji. Rękawiczki też się odbarwiają, rękawiczki lateksowe. Ja dość długo używałam tej samej pary, po prostu myłam je po użyciu, odkładałam, suszyłam i korzystałam z nich po raz kolejny i pod koniec swojego żywota już były dość mocno odbarwione, więc polecam czarne, jeżeli macie taką możliwość i jeżeli te odbarwienia będą Was irytowały. W opakowaniu z Satvią dostajemy też czepek, taki zwykły czepek na głowę. Taki czepek też się Wam bardzo przyda do zakończenia całego procesu. Natomiast jeżeli go nie macie, no to można użyć jakiegokolwiek innego worka, czy też po prostu folii spożywczej. To, czego jeszcze ja potrzebuję, co ja w moim rytuale używam, to jest bawełniana czapka i ja tą czapkę nakładam zamiast zrobienia sobie turbanu na włosach na tym... Prysnęłam sobie w oko. Zamiast zrobienia sobie turbanu na włosach na tym czepku, ja nakładam po prostu taką czapę. I to, co jeszcze jest mi bardzo potrzebne, nie wyobrażam sobie funkcjonowania inaczej, to jest takie duże plastikowe pudełko, plastikowy słoiczek, w którym ja sobie hennę rozrabiam, następnie ją trzymam w tym słoiku, w tym pojemniku. W tym pojemniku odkładam ją do zamrażarki na te tygodnie, w których nie korzystam. Później wyjmuję, nakładam znowu. Nie korzystam z żadnych miseczek, po prostu bezpośrednio z tego pojemnika nakładam, co zresztą zaraz będziecie obserwować. I jeszcze to, co mam na sobie, to polecam po prostu założyć coś ciemnego, bo plamy nie zawsze schodzą, jeżeli nie wystarczająco szybko zostaną namoczone. No po prostu coś, czego nie będzie Wam szkoda ewentualnie, jak się zniszczy, a czarne przy okazji, no na czarnym akurat nie będzie w ogóle widać tychże plam. I myślę, że już przystąpię do samego procesu, bo nigdy tego nie skończę, a mam dosyć mało czasu dzisiaj. Hennę nakładam na świeżo umyte włosy. W wielu poradnikach była informacja o tym, żeby umyć włosy rypaczem. Ja myję po prostu takim szamponem, jaki mam. No i nie nakładam odżywki przed nałożeniem henny. Co do przygotowywania samej mieszanki, to też jest całe mnóstwo różnych porad na blogach, natomiast na opakowaniach samej henny zwykle jest tylko informacja o wymieszaniu z wodą i ja po różnych, bardzo wielu, powiedziałabym, eksperymentach ostatecznie po prostu rozrabiam z wodą, bo jest to najmniej problematyczne. Jeżeli mam akurat w domu jakąś herbatę owocową, to z takiego taki napar też dodaję do tej mieszanki jako część tej wody, bo czy jest to acerola, czy jest to żurawina, one będą miały też witaminę C, która dodatkowo podobno jakoś bardziej aktywuje ten barwnik w hennie. Słyszałam o niepolecanych sposobach dodawania soku z cytryny albo octu. Ja nie robię ani jednego, ani drugiego, bo wydaje mi się to dosyć wysuszającymi składnikami, a henna sama w sobie już działa dosyć wysuszająco. Poza faktem, że generalnie henna włosy dość ładnie odbudowuje, nabudowuje się na włosach. Z wieloma konsystencjami miałam do czynienia. Moja pierwsza była failem i była tak gęsta, że bardzo trudno mi się ją nakładało. Staram się mieć taką konsystencję półpłynną. Porównałabym to może do takiego konsystencji ciasta na gofry albo takiego gęstego szejka. Ten pędzelek od Satvi też jest o tyle fajny, że on jest właśnie zakończony takim szpikulcem i tym szpikulcem ja sobie włosy odgarniam. Ja nakładam hennę teraz już zwykle tylko na same odrosty i robię to zwykle 2-3 tygodnie od poprzedniego nakładania henny. To jest zwykle taki okres, kiedy ja już te odrosty widzę i zaczynają mnie irytować. Najbardziej widzę odrosty na siwych włosach, których nie mam znowu aż tak dużo, ale rzucają mi się w oczy. Gdyby komuś przyszło do głowy krytykować mój sposób nakładania, to bardzo proszę, można w komentarzach dać upust swojej frustracji z tym związanej. Ja natomiast nie zamierzam się tym przejmować, bo robię to tak, jak potrafię, robię to tylko dla siebie. Nigdzie się tego nie uczyłam, nie jestem fryzjerką, jestem panią z biura i magazynu w zasadzie. I nakładam tak, jak wydaje mi się, że jest dobrze i co wydaje mi się, że będzie dawało niezły, w miarę akceptowalny przeze mnie efekt końcowy. Ogólnie jeżeli chodzi o efekt, no to henna ma ten niezaprzeczalny minus w stosunku do farb do włosów, że efekt jest, delikatnie mówiąc, nieprzewidywalny. Ja w tej chwili już wiem dokładnie, czego się spodziewać, ponieważ korzystam od pewnego czasu z konkretnej, tej samej mieszanki ziół i jest to mieszanka, która ma dawać odcień czerwone wino. Natomiast ponieważ generalnie efekt jest nieprzewidywalny, zależy też przede wszystkim od tego, w jakim kolorze jest Wasz naturalny włos, czyli z jakim podłożem pracujecie. W moim przypadku włosy są brązowe i w zależności od oka niektórzy oceniają je jako ciemny brąz. Moim zdaniem to jest jasny brąz, ale nie jest on na tyle jasny, żeby przyjmować kolor w sposób intensywny i w moim przypadku henna tak naprawdę nieco podbija czerwone tony. Najbardziej i wtedy i to daje takie miedziane refleksy, bo najbardziej ten kolor czerwony jest widoczny na włosach siwych, przy czym ja mam też wrażenie, i jest to sprzeczne z powszechną opinią, że siwe włosy świetnie przyjmują hennę.
I henna to jest idealny sposób na siwe włosy. To w moim przypadku wydaje mi się, że nie, bo właśnie te siwe, mam wrażenie, że ten kolor przyjmują najmniej. One są bardzo jasne. Mam też wrażenie, że z czasem nie ciemnieje. Teraz się już też przestałam przejmować tym, że nie ciemnieje, a wręcz robię wszystko, żeby ten kolor nie ciemniał, bo po nałożeniu i zmyciu nie powinno się myć przez przynajmniej 2 doby włosów, właśnie po to, żeby ta henna sobie naturalnie ciemniała. Ale mi nie zależy na tym, żeby osiągnąć właśnie taki mocno ciemny efekt, dlatego zasadniczo od pewnego czasu już myję włosy szamponem zaraz przy zmywaniu henny i też nakładam odżywkę od razu po to, żeby te włosy odżywić, bo inaczej jestem przez 2 dni trochę zmuszona do tego, żeby się z włosami chować, a nie mogę sobie na to pozwolić, żeby przez 2 dni wyglądać tak mocno niereprezentatywnie. Nie mówię, że na co dzień wyglądam jakoś ekstra reprezentatywnie, no ale po to, żeby jakiś minimum przyzwoitego wyglądu zachować. Nie mieć siana na głowie. Zresztą jest to niezbyt przyjemne mieć takie sztywne i spuszone włosy, szczególnie kiedy ma się włosy ze skłonnością do loków i krótkie. Z częstotliwością jest też związany fakt tego, jakie to tak naprawdę są koszty, bo sama mieszanka ziół czystej henny jest znacznie droższa od takiej sklepowej farby do włosów. No, jest też tańsza niż wykonanie zabiegu w gabinecie fryzjerskim, w salonie fryzjerskim. Natomiast od takich drogeryjnych mieszanek jest droższa, z tym, że wystarcza na dość długo. W każdym razie w moim przypadku, kiedy ja teraz nakładam to zwykle na odrosty, z rzadka na długość i to na długość tak o tyle, o ile nie przykładając się do tego jakoś szczególnie dobrze, to taka mieszanka wystarcza mi na 4 do 6 użyć. Mieszanka kosztuje, w zależności od tego, czy uda się Wam wyłapać jakąś promocję. Ja oczywiście, że staram się zawsze złapać jakąś promocję i kupować z wyprzedzeniem, nie już absolutnie wtedy, kiedy jestem pod ścianą i potrzebuję wykonać zabieg już zaraz, teraz. Więc koniec końców wychodzi to dość tanio. Tak jak już wspominałam wcześniej, ja sobie po prostu tę mieszankę mrożę, z nią się nic absolutnie nie dzieje. No, nie mam też obawy, jeżeli chodzi o ewentualną salmonellę, bo tego nie jem. Więc bardzo możliwe, że tam salmonella od tego rozmrażania i zamrażania się rozwija, tylko nie bardzo mnie to interesuje, bo salmonella, nic mi nie wiadomo na ten temat, żebym mogła jakieś spustoszenie posiać na skórze głowy czy włosach.
Jedną z rzeczy, która mnie bardzo irytowała od czasu, kiedy zaczęłam hennowanie, to jest zapach. Jest to zapach... Słyszałam opinię, że skoszonej trawy, ale mnie to nie do końca przypomina taką świeżo skoszoną trawę. Z całą pewnością jest to zapach jakiegoś zielska. Suszonego zielska. I wydaje mi się, że teraz już po prawie roku się po prostu do tego zapachu przyzwyczaiłam. Natomiast jest to zapach, który wcale nie czuć tylko przy samym zabiegu. Ja go czułam bardzo długo, a w szczególności wraca ten zapach w trakcie mycia włosów i kiedy włosy są mokre. No mnie ten zapach nie przypadł do gustu. Wiem, że o gustach się nie dyskutuje i niektóre osoby wręcz lubią ten zapach. Ja nie, ale się z nim przemęczyłam. Tak wolę ten zapach niż zapach amoniaku, który też trudno nazwać czymś przyjemnym. A do tego jest jeszcze najzwyczajniej w świecie trujący. Te zabiegi hennowania z jednej strony traktuję jako koloryzację, ale jednocześnie jest to też dla mnie taki zabieg wzmacniający włosy i rzeczywiście widzę efekty. Moje włosy są też ze skłonnością do skrętów. Nie są to sprężynki, które kręcą się bez względu na wszystko. Jest to tendencja do skrętów i żeby ten skręt wydobyć, no to też muszę włosy odpowiednio potraktować i też nie ma jakichś ogromnych problemów z ewentualnym wyprostowaniem. Natomiast to, na co dziewczyny często zwracały uwagę, recenzując hennę, to fakt, że rozprostowuje loki. W moim przypadku absolutnie nie, powiedziałabym, że chyba nawet wręcz przeciwnie. Oczywiście ja uważam, że wydobycie skrętu z takich włosów jak moje to jest w dużej mierze odpowiednie cięcie i znalezienie takiej fryzjerki z doświadczeniem w ścinaniu włosów kręconych jest trudne. Ja korzystam od lat z jednej i po tym jak wyszłam z płaczem od kilku innych fryzjerów, no to przekonałam się, że nie ma co kombinować i zawsze wracam, pomimo tego, że jest to ponad 100 km dla mnie do przejechania w tej chwili. I niezła inwestycja czasowa po prostu, tylko po to, żeby sobie włosy podciąć. To zawsze staram się tak jakoś skoordynować, zaplanować żeby móc to podcięcie właśnie u niej wykonać. Bo nikt tego tak nie potrafi zrobić, niestety. I powiem Wam, że teraz, kiedy zaczęłam hennować, to jestem na rozdrożu, jeżeli chodzi o moje decyzje włosowe, bo z jednej strony moje rozpoczęcie hennowania zbiegło się z tym, że skróciłam włosy do takiej długości, jakie miałam może z 10 lat temu i bardzo lubię siebie w takiej długości włosów, ale z drugiej strony one są tak silne, tak ładne, tak błyszczące, że aż szkoda mi ich podcinać. No ale mimo wszystko na razie chyba będę się jednak cieszyć taką krótką fryzurą. No i w zasadzie henna jest już nałożona. Na pewno tutaj z tyłu nie jest idealnie. Bardzo trudno się to robi w pojedynkę, ale to jest dokładnie ten sam problem jak z farbowaniem włosów zwykłą farbą. Ja nie mam żadnych ekstremalnych różnic kolorystycznych pomiędzy moimi włosami a tym efektem, który osiągam, w związku z czym nie robię tego jakoś też w sposób religijny. Jak ominę jakiś fragment, to się nic nie stanie. Ale polecam mimo wszystko zorganizować sobie taki setup z przynajmniej dwoma lustrami naprzeciwko siebie, bo to bardzo, bardzo pomaga. No w tej chwili widzę cokolwiek. W innym przypadku wszystko robiłabym tutaj z tyłu głowy po omacku i na czuja. A jak byłam nastolatką i farbowałam włosy na czarno, to właśnie tak robiłam, po omacku i na czuja. Oczywiście efekt był, tak mi się wtedy wydawało, całkiem niezły. Ale prawdopodobnie jakby ktoś to zobaczył, to by się uśmiał. No i to tyle. Teraz nałożę sobie na to folię i czapę. Posprzątam, bo jest to dosyć brudząca czynność. I mam po hennowaniu bałagan w całej łazience. I staram się to jak najszybciej od razu wszystko pouprzątać, wszelkie kleksy, żeby po prostu nie mieć plam, których później się już nie da zmyć. W tym czasie, kiedy mam mieszankę, mam Różnie to bywa, w zależności od tego, jaką ilością czasu dysponuję. Też producenci piszą o różnych czasach trzymania, od 30 minut aż do 2 godzin. Ja słyszałam, że można to i trzymać całą noc i też się nic złego z włosami nie stanie. Ja przypuszczam, że dzisiaj to będzie w moim przypadku pewnie około godziny, bo później muszę wyjść. W tym czasie, kiedy mam to na głowie, to staram się robić różne rzeczy. Zdarzało mi się i robić treningi, i pracować. Pod koniec, kiedy już chcę zmywać, to to, co robię, to też czasami po prostu nakładam maseczkę na twarz i później jak idę to zmyć, to wszystko zmywam razem z zusammen do kupy. Niektóre dziewczyny podobno do zmywania używają miski. No, ma to sens, jeżeli nakładacie na całe włosy i macie długie włosy i trudno jest to wypłukać. To, co jeszcze henna robi dobrego dla skóry głowy, moim zdaniem, to jest taki peeling mechaniczny, delikatny. Ja mam na tyle dużo włosów, na tyle gęste, że wszelkie inne peelingi skóry głowy z jakimiś drobinkami kawy, no to było dla mnie dramatem do zmycia. No a ten peeling henną wykonuję jakby niezamierzenie, przy okazji tego, że i tak to sobie na głowę nakładam. Dobra, więc ja to odkładam. Widzicie, że tutaj zostało mi jeszcze całkiem, całkiem sporo. Włożę to do zamrażarki na kolejne kilka tygodni. Jeżeli chodzi o czas samego nakładania, to za pierwszym razem to trwało bardzo długo. Z czasem, z każdym nakładaniem jest coraz krócej, no bo po prostu wchodzi się, nabiera się wprawy. Trzeba też doliczyć ten czas, który teraz będę musiała poświęcić na sprzątanie, potem na zmywanie. No więc generalnie trochę tego czasu jest, ale gdybym poszła do fryzjera i miała po prostu siedzieć i nie byłabym w stanie nic też w tym czasie, kiedy mam mieszankę farby na włosach robić, to frustrowałabym się dużo bardziej niż tym faktem, że muszę sobie teraz tutaj trochę posprzątać. Na ziemi można tak jak przy farbowaniu po prostu rozłożyć coś, żeby ewentualnie nie zachlapać, ale ja tutaj właściwie nie mam takich kleksów, kleksów mokrych, tylko takie kupeczki, bo to ma taką konsystencję bardziej błotka i sobie to ładnie wyzbieram i będzie ok. Też nie mam jasnej podłogi, więc nie ma aż takiego dramatu. No i to chyba tyle, jeżeli o to chodzi. Myślę, że jeszcze na przebitkach będę coś pokazywać, ale myślę, że już nic więcej nie będę mówić. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania dotyczące zabiegu hennowania i efektów, to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeżeli macie jakieś porady, to też piszcie, może skorzystam. W każdym razie dzięki za oglądanie. Jeżeli podobają Wam się tego typu treści, to zachęcam do subskrybowania, zachęcam do wracania. No i mam nadzieję, że do zobaczenia.